Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę torebki, kolekcję moich torebek są już na łóżku, czekają. Poza tym chciałabym podziękować za wszystkie słupki.
Bo się nie spodziewałam, że ktoś może mnie polubić.
Się nie spodziewałam szczerze, bo walczyłam z tym YouTube'em już, <clears throat> już, już parę dobrych lat. Zresztą mogę Wam kiedyś opowiedzieć moją historię, ale się no nie spodziewałam, że ktoś może mnie polubić i chciałam Wam powiedzieć, że nie patrzcie się na moje paznokcie, bo to są hybrydy, sama je robiłam. I pokażę Wam mini tutorial. Nie będę nikogo uczyła, ale zobaczycie, jak ja robię paznokcie i w sumie możecie też dać mi jakąś radę, co robię źle, więc to też jest fajne w sumie. A i jeszcze kupiłam coś do paznokci, więc też zrobię haul unboxing, unboxing, jak otwieram. No. Więc zaczynamy, pokażę Wam teraz moje torebki. Pierwsza torebka to jest taka z Tous, Tous, tak to się chyba czyta, nie wiem. Ona jest markowa, można powiedzieć, że to jest jakaś marka, jest jakaś marka. I szczerze bardzo mi się ona spodobała i w ogóle historia tej torebki jest taka, że yy, mama ją kupiła dla siebie na początku, ale w sumie nie chodziła w niej i mi po prostu ją dała. <laughs> Taka historia jest tej torebki. Yy, w środku mam jakieś tam papiery, bo w sumie ją najbardziej używam. Ona jest najnowsza teraz i najczęściej ją używam. Rozumiecie? Dalej mamy tą torebkę, którą Wam pokazywałam. Ona jest z Lasockiego. Ostatnio Wam pokazywałam na nowym haulu zakupowym. Jest taka beżowa, więc idealnie w tych kolorystykach, bo teraz jest dosyć modny, dosyć modny kolor jest ten beżowy jednak, biały, beżowy, czarny. No. Nie miałam takiej nigdy i najlepsze jest to, że wszystko w sumie się w niej zmieści, bo jest dosyć pojemna, jak widzicie. Jest dosyć. Uwaga, następna torebka jest z Guessa. Wam pokażę. Na pasku nawet widać Guess napis. Yy, I ona jest serio fajna, ale ja w niej nie chodzę. Ona jest też dosyć stara, więc ja już w niej za bardzo nie chodzę za często, bo mam te nowe torebki, więc no wiecie, jak coś jest nowego, to to stare już zostawiacie, więc tylko nosicie to, co jest nowe. Tak przynajmniej jest u mnie, nie wiem jak u was. Ale jest bardzo piękna, więc może kiedyś zacznę znowu w niej chodzić, ale szkoda mi ją trochę. Nie chciałabym gdzieś oddawać, bo jednak ona mi się podoba, a szkoda mi. Czy to ma jakiś sens w ogóle, co ja mówię? Mam nadzieję, że ma. Następna torebka to jest ta. Ona jest bardzo urocza. Jest taka puchowata, taka misiowata. W środku ma aż trzy, chyba trzy przegrody, tak. To jest fajne, że ten pasek jest taki regulowany. Nie, <laughs> nieważne. Już <laughs> co innego myślałam. Um, ona jest bardzo fajna do stylizacji takich e, typowych, luźnych outfitów z takimi misiami, nawet do eleganckich, jak tu teraz pasuje. Ale mi się bardzo podoba do takich luźnych, y, misiowatych spodni.
Taki jakiś top i ta, i ta torebka. No to wygląda przepięknie. I jeszcze taka czapka może. Taka puchowa czapka. Wiecie, o co mi chodzi? Nie wiecie, o co mi chodzi. Ja mam ogólnie bardzo dziwny styl, nie? Bardzo dziwny styl. W ogóle ta czapka do tego outfitu super. Ja mam tłuste włosy i nie chce mi się yy, spinać je, bo brzydko wyglądam w spiętych włosach. A zawsze mam w sumie spięte, więc sobie ubrałam czapkę. Taka geneza moja. Następna torebka. Idziemy z tą dużą torebką. Yy, ona jest zwykła, czarna, duża torebka. Każda dziewczyna powinna mieć w szafie. Typowa, czarna, duża torebka. Yy, chciałam wam powiedzieć, że poza tym bardzo mi się podoba ten materiał, bo nie chciałabym mieć...
Z tych dużych torebek czarnych taką zwykłą czarną.
Bo ten materiał jest taki śliski, więc woda, wody nie przepuszcza. Jak pada deszcz, mogę spokojnie ją mieć, bo wody mi nie przepuści nigdzie, nie zboknie mi, bo woda na niej, na niej spływa dosłownie, więc to jest super. Dlatego to jest jedna z takich z moich ulubionych must have, musicie mieć taką śliską torebkę. Deszcz idealnie, moi drodzy. Później mamy taką sportową z Nike'a. Już Wam mówię, ja ją mam kilka lat. Oczywiście był rok dwa tysiące piętnasty, szesnasty, siedemnasty, coś takiego. I wszyscy mieli takie worki, <laughs> to się nazywa work. Wszyscy mieli takie worki, takie ala torebkoworki, yy, plecakoworki, wiecie, o co chodzi. Była taka moda. Mm, I co? Ja też to dostałam chyba na, na urodziny czy coś. I bo chodziłam w tym wszędzie, pamiętam. Wszędzie w tym chodziłam, jak to dostałam. Wszędzie w tym chodziłam, później przestałam chodzić, bo to się zrobiło niepopularne. Trochę szkoda. A teraz znowu zaczęłam w tym chodzić, bo to jednak jest najlepszy, najlepszy plecak na trening. Jakby zmieścisz tu wodę, yy, portfel, buty i tyle. Co ci jeszcze trzeba? Tylko torebkę. Zaraz wam już powiem, skąd ona jest i co, o co z nią chodzi. Yy, jak możecie zobaczyć, ma taki znaczek i ludzie mogą pomyśleć, że to jest Gucci albo Chanel. Czekajcie, Gucci, Chanel ma taki znak. Która jest z tych torebek? Ale to nie jest ani ta, ani ta. To jest zwykła z H M U. To była moja pierwsza torebka, bo ja nigdy nie chodziłam w, toreb-, w torebkach, tak, nigdy nie chodziłam w torebkach, nigdy nie miałam torebek żadnych i to była moja pierwsza. I, i co? I ona dosłownie jest taka minimalistyczna, ładna, minimalistyczna torebka. Jest bardzo malutka teraz, jak na to się patrzy. I poza tym to, co w niej lubię, to to, że można sobie regulować pasek. To nie jest regulowanie paska, ale wiecie, o co mi chodzi. Można sobie ją skrócić. Jakoś tak. Um, a ja w niej pamiętam, że jak ją dostałam, to ja w niej chodziłam cały czas, ale później przestałam, bo jak mówiłam, mam nowe teraz torebki, więc przestałam chodzić w tych starych torebkach. Trochę szkoda, nie powiem. No szkoda, szkoda, ale co w niej zmieszczę? Ona jest strasznie mała, że nic w niej nie zmieszczę. Dosłownie. Telefon i portfel. Dalej to jest taka, uwaga. Ona jest bardzo designerska.
Bardzo designerska, taka dosyć ciekawa. Nie widziałam, żeby, żeby ludzie, żeby ktokolwiek <laughs> miał taką torebkę. E, ona jest z wełny chyba, takiej prawdziwej wełny, tak mi się przynajmniej wydaje. E, bardzo mi się podoba. Ogólnie wzór bardzo mi się podoba, jest taki artystyczny, więc no podoba mi się bardzo, ale ona w ogóle tutaj nie ma zapięcia. I to mnie dosyć denerwuje, bo tu nie ma zapięcia, więc jak coś włożę, to wszystko mi leci. Wiecie, o co mi chodzi? Wszystko mi leci. Ja bym preferowała już coś z zapięciem, no nie wiem. A, czekajcie, w sumie ma zapięcie, co ja gadam? Ma zapięcie. Nieważne, ma zapięcie. Nie, to nie jest to. Czekajcie, bo ona ma kieszonkę z tyłu. Pomyliłam się z kieszonką. To jest kieszonka, a to ma... Okej. Okay. Sorry. Jednak nie ma zapięcia. No i tak jak mówię, wszystko mi leci i ja ją tylko brałam z kilka razy, bo mi się podoba ogólnie, ale tak jak mówię, nie ma zapięcia, więc sorry. Wszystko mi leci, ale no też nie mam do czego to ubrać. Bo to niby fajne jest, ale nie pasuje do niczego prawie. Vintage'owe torebki. To mamy to. Jeśli komuś y, się podoba vintage style, vintage ogólnie, to pewnie Wam się spodoba ta. Ona jest stara, ona jest dosyć stara. Z starych czasów, z dawnych lat, <laughs> mogę powiedzieć. E, no, ja w niej w ogóle nie chodzę, bo mi się nie podoba, ale szkoda mi ją wyrzucić. Prosto mówiąc, prosto mówiąc. A na pewno kiedyś ją wyrzucę, jak się będę przeprowadzała, bo nie będę brała tego wszystkiego zresztą. Tak wyrzuciłam połowę rzeczy, połowę rzeczy, jak się przeprowadzałam, więc wyrzucę drugą połowę, bo nie będę tego nosiła. Yy, kolejna, kolejny plecak w sumie, bo to nie torebka. Plecak tym razem. Też dosyć stary, ja go nosiłam jak miałam dwanaście lat, trzynaście na wycieczki szkolne. Tak, na wycieczki szkolne. A czemu nie wyrzuciłam? No bo mi szkoda. Po prostu mi szkoda. Szkoda mi to wyrzucić. Nie mój styl. Później mamy kolejny plecaczek. On jest dosyć, dosyć malutki, dosyć malutki. Yy, I mamy kolejny plecaczek z Championa. Nie będę dużo o nich mówiła, bo to zwykłe plecaki są. No, czasy już dorosłą. Yy, później, uwaga, mamy takie coś na ramię. I chcę wam powiedzieć, że jak miałam dwanaście lat też, dwanaście trzynaście też to nosiłam na wycieczki szkolne, ale szkoda mi to wyrzucić, a poza tym podoba mi się wzór. Nie powiem, że nie, ale to jest bardzo ładne. Mówcie co chcecie, mówcie co chcecie, ale mi się to podoba. Te budziki mi się mega podobają, jakoś mi się to podoba.
Może dziwny mam gust, nie wiem. Do szkoły. Ostatnio w sumie chodziłam przez cały semestr <laughs> jeden do szkoły w tym, bo jest bardzo pojemny, ma dużo, dużo kieszonek, dużo wszędzie, wszędzie są te kieszonki wszędzie. Ma bardzo ładny kolor, taki inny, taki jaskrawy, zielony, wiecie, o co mi chodzi. No. I co by tu o tym plecaku jeszcze powiedzieć? To tyle. Po prostu mi się podoba i tyle. Przedostatni, uwaga, przedostatni z Bershki. Z Bershki taka torebeczka. Moja mama ją nosiła i ja po prostu pożyczałam od niej, jak chodziłam się spotykać ze znajomymi, pożyczałam od niej, bo to były czasy, gdzie ja rosłam, gdzie dojrzewałam bardziej i miałam tak szesnaście lat, to już się chodziło w torebkach. Szesnastolatki już chodziły w torebkach, więc musiałam też mieć torebkę, nigdy nie miałam torebki, więc po prostu sobie pożyczałam i tak sobie chodziłam. Wiem, że to jest śmieszne, ale nic nie poradzę. I taka skórzana ostatnia torebka. Pasek jest w środku, bo nigdy w niej nie chodziłam, a szkoda, a zacznę chyba chodzić, bo czemu nie? Ładna, ładny ma w sumie kolor ta skórzana torebka. Ona też jest dosyć stara i nikt w niej nie chodził nigdy. Czas zacząć, moi drodzy. To było na tyle. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie lajka, subskrypcję i dziękuję bardzo za subki jeszcze raz, bo się nie spodziewałam. I na pewno wymyślę co innego, bo ja mam dużo pomysłów na odcinki. Yy, tak, tak jak mówiłam. To jest nawet zabawne. To jest nawet zabawne nagrywać. No więc bye!